Okej, wygląda na to, że wszystko jest gotowe. Tak więc co tam, moi drodzy, z tej strony Alban. I dzisiaj pierwszy odcinek Seven Days Challenge, granie tylko Saberem. Wymyśliłem ja to sam. Przyznaję się, wymyśliłem to sam. To jest... O co w tym chodzi? Już wam mówię. Postanowiłem przez siedem równych dni dawać odcinki tylko z Sabera. Niestety nie mam wszystkich siedmiu skinów, więc nie będzie tak, że siedem dni, siedem skinów, siedem różnych buildów. Ale będzie siedem dni, siedem różnych buildów, sześć skinów. Chyba że dostanę trial carda albo jakimś cudem w tym party box uda mi się wylosować właśnie Sabera Onimaru. O co całkowicie stuprocentowo liczę. Dzisiaj zagramy z Saberem pod buildzik tak zwany początkowy. Dla nobów. sto procent cholernego spellvampu. Nie podoba mi się ten build, jeżeli mam być szczery. Ale ja muszę zacząć oczywiście od mocnego C, cyk. Nagrywasz mi się, nagrywasz. Nie wiem w ogóle, gdzie ja poszedłem, ale okej. Potrzebuję chociaż jednego buffa. Jednego buffa, czyli wychodzi na to, że wypierdziu mi stąd! <laughs> Eee, <laughs> Słucham, kuźwa? Jesteś bardzo miły, ale okej. Ja tam widzę, że kolejne jakieś te roamy dzikie. Dobra, gdzie ona jest? To na razie nieważne, na razie bierzemy farmę. Okej. Na razie logika gry z Saberem, tym tak zwanym jeszcze starym, to jest taka, że czekasz do czwartej umiejętności, a potem wybambiasz gości. No, jestem mistrzem w, w to robieniu tego. No i że jako Saber jest kontrą na taką Fanny. Już jakby miał ulta, to by ten gościu nie żył. A niestety pewne syndromy mnie, kurczę, ograniczają. Tak, chcesz solo, solo, jasne.
Ty to po co roamujesz? Okej. Ile on ma? Trochę. Come on! Chciałem go ultnąć, bo wtedy on by na pewno nie żył. pięć sekund. Aj, jaj, dobra. Ja czekam z niecierpliwością na Sabera Revamp. To jest podobno jeden z lepszych, jak, jak można nie powiedzieć najlepszy, bo jestem mainem Sabera i kurde, co ja mogę powiedzieć. Jemu jest to bardzo potrzebne. O Jezus. Nie cierpię tego małego śmiecia. Mogę tu powiedzieć, kurde, z wzajemnością. Uuu. Czy uda mu się uciec? Uda. Dobra. Na razie to, kurde, do jednej, do jednej ściany grane. No chłopie, kurde, ty mnie... Ty mnie raczysz chyba żartować. Dobra, szybko. Jest. Dobra, Saber jest też swoistą kontrą na przykład na Natalię. Więc jestem tak jakby, kurde, spokojny co do tego. Myślę, że jutro zagram moim buildem, którym zdobyłem Epika. No, widzę, że tutaj w ogóle jakieś te... Masz, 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 atakuj. Siema. Ten to w ogóle jakie... I myślę, że chyba też wrócę, os- wracam ostatnio do asasynów. Tanki mnie już nie kręcą. Asasyni! Oh, nice. Gdzie on jest? Dobra. O, tu jest Fanny. E, była Fanny, przepraszam. Była. Dobra, on chce solo. Nie będę mu teraz przeszkadzał. Głównie w tym buildzie chodziło o to, że Saber ma czterdzieści procent spellvampu na tym zapewnione. Więc... O, o matko.
Okej. Dobra, jest super. Atakuj! Dobra, już po nim. sto procent. E, chyba po naszym też. Nie, nie może być. Okej, zultowała, super, ale już kurczę nie ten. Dobra, żeby zminimalizować to, że nagle się pojawi Natalka z jakimś agresywnym ultem, oczywiście weźmiemy tureta i spadamy. O, nasz, nasz buff stoi i możliwe, że bierze go Natalia. Chociaż tego nie słyszałem. Możliwe też, że już go wzięła. Nie, nic z tych rzeczy się nie stało. Świetnie. To teraz szybko. Pamiętajcie, ja, ja powiem wam tak. Kto czeka na revamp Sabera, niech da łapkę w górę, da znać w komentarzu. Bo jestem osobą, która chyba jest, kurde, najbardziej podjarana tym. Mam prawie wszystkie skiny. Jestem naprawdę, kurde... O kurde. O kurde, nie, no to, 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 to. Czekaj, to nadal działa tak? Tak. Działa to tak, a nie inaczej. Dobra, teraz szybko. Double buff. Na sam początek zawsze będzie pięknie. O kur... Ehm, dobra, <clears throat> bo ja tu mówię ciągle o revampie Sabera, a co się w nim zmieni? E, chyba pasywka zostaje ta sama. Trochę słabo, ale kurde, no nie będę narzekał. Dobra, let's go, here we go. Du, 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 du. Nie ma many. Możemy iść. Dobra, nie powinienem możliwe. O kurde, patrz. Nie ma many niestety. Kurde, najgorzej. Dobra, elo. Spadam. Nie spadam. Spróbuję jeszcze coś z tego ugrać. Na przykład tu, tutaj. Uj, jest! Nie ma już dalej. Dobra, spierdzielamy, bo ten Granger też chce nas niby zeszmacić.
O kurde, jeszcze chyba nigdy mi się tak dobrze Saberem nie grało. Gram nim pierwszy raz od tygodnia. Znaczy to tak, próbuję raz na tydzień grać z Saberem chociaż jednokrotnie. Czy to na klasiku, czy normalu. Znaczy, czy na rankedzie, żeby nie zapomnieć tej miłości, która zawsze mnie z nim łączyła. Dobra. Walnijmy to. Teraz tak, czy się nagrywa? Nadal wygląda na to, że tak. Fajnie będzie, gdybym ja to wziął. Wziąłem. Ha! Świetnie. Yy, dawaj, atakujemy to. No, ten spellvamp jest na razie tak mały. No, w ogóle go nie widać. O, widzicie ciuteczkę tylko. Dlatego ten buildzik jest tak bezużyteczny. Ten spellvamp, tego spellvampa w ogóle nie ma. W ogóle powinni zmienić ten buildzik na przykład na jeden z bardziej pro buildów, czyli na przykład ten, że najpierw buduje się... E, sorry. Tak. Gdzie ona jest? LOL? O. <laughs> Mhm. Mhm, okej. Dobra, teraz Hunter Strike. Kurczę, nigdy nie używałem tego buildu, aż zapomniałem, jak się go buduje. Dobra, spróbujmy coś jeszcze tu ugrać. Nie powinien. Tak jak mówiłem. E, nie wiem, czy to mi się właśnie nie wywali zaraz, bo ja mam takie dziwne lagi. O kurde. <laughs> Nie, no jest git. Jest git. Jak na sto dwa. Ej, gościu się dopiero uczy. sto procent, że się dopiero uczy. No i co? Rip funny play. O, wow, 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 wow. Patrzcie na to. Ech, to jest ta kurde potęga. Chyba o to gościowi chodziło, jeżeli wymyśl... Chyba o to Pontonowi chodziło, kiedy wymyślali ten build. Okej, mogą też tak robić. Ja tam nie próżnuję z tym. Mutet. Jak mutet? Ej, co? A, on ich... <laughs> On ich wyzywał. sto procent. LOL.
Dlaczego tak sprawdzam? Wyniknęła taka dziwna sytuacja, że kurde nie widzę, czy mi się nagrywa, czy nie. Po prostu... Dobra, jungle item mogę już sprzedać, ponieważ już najważniejszy item potrzebuję. Czyli po prostu Blade of Despair. O. Co gościu miał na myśli? O! A teraz back. Speedy Gonzales, Speedy Gonzales. O kurde. Damn it. Jednak no nie takie perfekcyjne K D A mi wyjdzie. Kurde. Szkoda. To nie ja byłam, to nie ja nie ma. Ale widzicie, kurde. Damage to ma nawet z tego całkiem niezły. Może to dlatego, że mam zmaksymalizowane na sto procent asasyńskie emblemy. Max level to jest chyba sześćdziesiąty. A ja mam właśnie na sześćdziesiątym. No więc chyba to chyba o to chodzi. O, patrz. Ta one one pasywka jest tak denerwująca. Na takiej nata... Bardzo dobrze. To mi się bardzo podoba. O, o, będzie penta. Nie, bo ja ukradnę. Jak znając życie mnie i mojego farta, to na pewno bym ukradł to. Więc dlatego... A, już nie będzie nawet co ukraść. Dobra, kurde, kończymy to. Jest, jest nadal. Świetnie. Here we go! O, widzieliście? I tyle. I pierwszy dzień Seven Days Challenge zaliczony. Mam nadzieję, że stary buildzik wam się podobał, bo mi się nigdy nie spodobał i w ogóle koniec grania tym buildem. Żeby nie było. trzysta sześćdziesiąt siedem meczy i dopiero możliwe, że chyba pierwszy meczyk nim zagrałem tylko pod ten buildzik. A nie moja wina, że kurde tak mi się nie spodobał. Tak więc co? Jutro gramy z Saberem pod buildzik mój ukochany, gdzie Blade of Despair będzie pierwszym itemem i dalej to już... A zresztą zobaczycie sami oczywiście. Na razie to tyle. Mam nadzieję, że się spodobało. Jeżeli tak, zostawcie łapkę w górę z komentarzem. Jeżeli chcecie jakiś buildzik, który Jeżeli chcecie jakiś buildzik do Sabera w tym Seven Days Challenge, żeby się pojawił, a ja na pewno tego nie ominę. Tak więc mam nadzieję, że się też nagrało. Bo kurde tyle razy, żem sprawdzał to. Dobra, cyk, cyk, jeszcze data. Zadałem czterdzieści tysięcy obrażeń, czyli byłem drugi, bo jeszcze Lancelot zadał więcej. Przyjąłem na siebie chyba najmniej, tak najmniej, bo nie za bardzo, żem się skupił na walkach, tylko na wyłapywaniu takim prędkim. Dalej otrzymały wieże ode mnie obrażenia na poziomie drugim. Ja byłem drugi, jeżeli chodzi o to. Kurde, o nich to tylko Granger puszował. Okej. Widzimy się kolejnym razem. Jutro Saber znowu, pojutrze no w Seven Days Challenge. Ja to wymyśliłem, mam nadzieję, że spodoba wam się. I zasugerujecie, która konkretnie postać ma później pójść do Seven Days Challenge. Ja już nie przedłużam, pozdrawiam was, lećcie do boju, trzymajcie się, cześć!